Dzień dobry, dzień dobry po długiej przerwie. Wszystko dlatego, że byłam przez miesiąc w Kołobrzegu, potem miałam miesiąc przeprowadzek, remontów, wszystkiego, ale w końcu mogę się przywitać, mogę się przywitać w nowym miejscu, w nowym mieszkaniu. Ups, mało tutaj nie rozburzyłam mojej konstrukcji pięknej. Ale spotkaliśmy się tutaj dlatego, że muszę tą piękną, nową, nowy nabytek uratować. Yy, tą kalateę kupiłam właśnie w Kołobrzegu, w centrum ogrodniczym, yy, takim porządnym, wielgachnym yy, centrum ogrodniczym z tradycjami. Yy, Jest to Maui Queen i ona była przepiękna. Ona była przepiękna, podziwiałam jej urodę, a potem porzuciłam tą swoją roślinę na miesiąc i jak ją spotkałam ponownie, to się przeraziłam. Ponieważ zaatakował ją wciornastek, jest cała przeżarta przez wciornastka. Tutaj ją zaatakował jeszcze inne pasożyty, ale tego już nie będę nawet komentować. Myślę, że mógł ją dorwać też mały przeciąg, a kalatea nie lubią przeciągów. No i <laughs> jest biedna po prostu, jest biedna ta kalatea, trzeba ją odratować. Więc myślę, że tak, na początek zabierzemy się za wycinanie zdewastowanych liści tak kompletnie, a później przyrządzimy sobie napar, napar z oleju neem, który jakiś czas temu nabyłam sobie na Allegro. Rozcieńczymy go odpowiednio i zrobimy tutaj kąpiel, przecierkę tej roślinie, żeby ona mogła sama sobie poradzić z tymi wstrętnymi pasożytami. No, no w sumie jak z olejem to nie sama, no ale, ale wiecie. Yy, nazwijmy to sama przy odrobinie takiej ekologicznej pomocy, ponieważ olej neem jest yy, takim substancją naturalną, ekologiczną, która yy, nie szkodzi w sumie ludziom, zwierzętom, yy, nawet można ją stosować w ogrodzie, wiecie, zewnętrznie i, yy, i zwierzętom większym nic się nie dzieje, natomiast dzieje się yy, owadom, pasożytom, insektom, których nie chcemy na naszych drogocennych roślinach. I w związku z tym ten olej neem jest po prostu fantastyczny. Ja oprócz tego, że tutaj sobie nim przecieram rośliny w domu, to stosuję również opryski z tego oleju rozcieńczonego odpowiednio na zewnątrz, na swoich różach przeciw mszycom, na kocimiętce, bo ostatnio też mi się strasznie na kocimiętkę mszyce rzuciły.
I to zdaje fantastycznie egzamin. To zdaje fantastyczny egzamin, więc myślę, że to no już na stałe po prostu zamieszka w moim domu, nie widzę innej opcji. Na pewno nie będę kupywać sztucznej chemii, mocnych substancji, które, no, przez które może, może i zdechnie ta mszyca, a przy okazji jeszcze jakieś inne pożyteczne, pożyteczne żyjątka mi wyzdychają, na przykład wiecie, ptaszek sobie zje gąsieniczkę i, i też kipnie, więc szkoda. No, więc niech ja popatrzę, które, jeszcze muszę ocenić, które tutaj liście można wyciąć, które nie. Będę bezlitosna. O, ta Calathea Maui Queen, ona odrośnie. Ja w nią wierzę, że ona odrośnie. Yy, potem ją potraktuję, zasilę tutaj podłoże yy, nawozem do roślin zielonych i wierzę, że ona sobie da radę, tylko yy, ona nie może wyglądać tak, jak, <laughs> jak teraz wygląda, bo jest, no, powiedzmy sobie szczerze, jest bardzo niewyjściowa. A myślę, że jak ją podetnę, to będzie to równocześnie taki impuls dla niej, żeby, żeby ponownie uderzać w te liście, uderzać w te liście. Okej, okej. Wydaje mi się, że jest, o, tu jeszcze taki pogryziony, widzicie jaka kubka, jaka sterta się zrobiła. Dobra, robimy to. Mam butelkę szklaną przygotowaną. O, jeszcze tego tutaj. Oj, muszę go wyciąć. Takie mam sprytne, takie mam sprytne. To jest do nici, ale fantastycznie się też, yy, fantastycznie się przydaje również przy takich bardzo drobnych jakichś listkach, gałązkach, nawet lepsze niż, yy, niż nożyczki. Moja butelka, woda przefiltrowana. Tutaj już jest odmierzone. Ja już to, ja już to nie robiłam, robiłam to nie raz. Zaufajcie mi, zaufajcie mi. O, pięknie się robi. Zapytacie się pewnie, dlaczego taka piana? Już Wam wszystko mówię. Wcześniej, zanim się tutaj spotkaliśmy, wlałam tutaj dosłownie dwie małe krople płynu do mycia naczyń, ponieważ woda i mm, olej to, to nie jest wszystko. Żeby on się bardzo dobrze rozpuścił w wodzie, potrzebujemy czegoś, co nam wspomoże to rozpuszczenie. I właśnie tym czymś jest płyn do mycia naczyń lub jakiekolwiek inne mydło, mydliny. Najlepiej jakby taki płyn do mycia naczyń był ekologiczny, to perfekto po prostu. No i tak, bierzemy sobie to, um, <clears throat> łyżeczkę mam. To już wyciągnę. Tak. Tutaj koreczek. Dobra, teraz muszę się skupić. U, on jest dosyć gęsty. Dobra, i nie rozlać.
Ja jeszcze zrobię taką kropelkę, bo mi y, trochę zostało na tej łyżce i to się tak nie chce całe wlać. O, dobrze. Ok, to delikatnie sobie odstawię. I zakręcamy. To sobie odłożę. No i to trzeba, o widzicie, widzicie to? Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. To trzeba rozpuścić. U, dobrze, dobrze to działa. A, fajnie. To powinno właśnie tak wyglądać. Idealnie, idealnie. Ja po prostu biorę sobie, <laughs> to już powinniście znać, to już powinniście znać, moją filiżankę mirostowicką. E, zwykłe takie waciki, których w sumie nie używam nawet do twarzy, bo ostatnio się nie maluję w ogóle, więc zostało mi sporo wacików, które leżą odłogiem już co najmniej od, od kilku miesięcy i, yy, i w sumie pożytkuję je na przecieranie liści moich roślin. Tutaj w ogóle zabrałam ze sobą higrometr sześćdziesiąt cztery wilgotność. Wow! Takiej wilgotności, o takiej wilgotności to ja sobie mogłam we Wrocławiu pomarzyć, więc moje kalatee teraz powinny być w, w raju, po prostu w raju. Nie można tego inaczej nazwać. Powinny być w raju, trafiły do nieba, umarły i trafiły do nieba. Okej. I przecieramy sobie liść po liściu. Liść po liściu. Ten olej sobie <clears throat> rozcieńczony pozostanie na, na tych blaszkach liściowych. On przesiąknie do, do krwiobiegu rośliny, można tak powiedzieć. I jak tutaj sobie będą te wszystkie szatany małe na nich żerować, na tych naszych pięknych liściach, to one się będą podtruwać. One się tak będą sukcesywnie podtruwać, aż po prostu kipną.